To ja powiem, że remont jeszcze idzie. Jeszcze remont nie skończony. Bo będą mieć materiały i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze może się wykręcić. Ale jak tak dalej będzie po remoncie, jak to jest, to wiesz co, naprawdę przykro mnie powiedzieć, ale będziemy się chyba żegnać. Dlatego, że wiesz, e, tak ja nie wytrzymam. Moje serce nie wytrzyma. I to powiem każdego człowieka, by nie wytrzymało. Żeby do ciebie mógł, a ty zrób, Andrzeju. I powiem, ty musisz wziąć sobie do serca pod uwagę, pod uwagę wziąć do serca swojego, że tak, ja zdrowszy, ja silniejszy jestem.
Ale Krzysiek, to co? To ja mam być tobie niewolnikiem na każde twoje pstryknięcie, mam wszystko robić, co ty chcesz.
Nie to, że niewolnik, nie to, że niewolnik, ale, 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 ale jesteś moim do śmie- do śmierci jesteś moim opiekunem.
Podaj mleko, podaj napój, zrób to, zrób tamto. Nie, Krzysiek, mnie też, mnie też zrozum,
I, i ja nawet mogę ciebie prosić.
ale, ale, opie, ale, ale opiekun, ale słuchaj, ale Krzysiek, opiekun nie ma za zadanie wstawać czwarta rano, trzecia, okiennicę otwierać.
No, nie, posłuchaj, ja ciebie nawet mogę prosić o pierwszej, o drugiej, o trzeciej godzinie. Andrzej, i zrób herbatę. To ty nie powinno cię gniewać. Tylko tak Krzysiek już robię. Bo moje e, zdrowie, jeszcze raz mówię, w każdej chwili ja mogę opć i się nie obudzić. I nie zrobisz ani szklaneczki herbaty. Nawet kubeczka. Bo moje zdrowie wisi na, na cienkim włosku.
Ale Krzysiek, ty, a, ale Krzysiek, zrozum, że ty nie jesteś na, na, na tyle chory.
Czy ty wiesz, co to moje zdrowie, że cienki włosek, cięższy jak od włosów, od na moje włosa, grubszy włos jest od mego zdrowia teraz.
To dobrze, to teraz tak, ja mam nie spać dzień i noc, tylko non stop e, być na twoje zawołanie.